Wczoraj na pewnym live'ie miałam się nie odnosić do tego w ogóle, bo się byłam z myślami, czy nagrywać coś na ten temat, czy nie, ale odniosę się do tego oskarżenia. Na pewnym live'ie u pewnej osoby, ale nie chce mi się już na jej temat w ogóle rozmawiać. Mam dosyć. Nie będę na ten temat tej osoby się w ogóle wypowiadać już więcej. <clears throat> I z tego co wiem, ze wzajemnością. Wysunęła takie oskarżenie na tym live'ie, że niby ja odpowiadam za zgłoszenie kanału Dominiki Langer. No nie. Że ja niby zaraz... My rozmowę miałyśmy dokładnie miesiąc temu. To było jakoś, ja wiem, pod koniec listopada. Wtedy co była kłótnia o tatuaż, tak? To było jakoś w tym samym czasie. <clears throat> I po prostu jest sugerowane i zarzucane mi, że przez tą kłótnię ja się wściekłam, wpadłam w szał i po prostu zgłosiłam jej kanał ze złości, z nienawiści i w ogóle ja jej to pokażę. No nie, no nie. Jest coś takiego jak karma. I gdybym to zrobiła, to bym sobie stworzyła po pierwsze karmę, po drugie nienawiść. To jest takie uczucie, które niszczy osobę, która tą nienawiść odczuwa. Ja nie mam w sobie nienawiści, po prostu powiedziałam to, co myślę tej osobie. I tyle. I zakończyłyśmy rozmowę. Nie mam nic... Będzie lepiej widać. Nie mam nic wspólnego ze zgłoszeniem kanału tej osoby. <clears throat> Jeżeli ktoś mnie dobrze zna, to wie, że nie jestem mściwa, że nie jestem zawistna. Tylko mam na myśli, jeżeli ktoś mnie dobrze zna. Bardzo dobrze. Więc jeszcze raz powtórzę, nie mam z tym nic wspólnego. To tak w ramach wyjaśnienia po prostu. A oskarżanie mnie bezpodstawnie, nie mając żadnych dowodów, no jest po prostu z jednej strony śmieszne, a z drugiej strony takie trochę przykre, że ktoś wysuwa bezpodstawne oskarżenia, nie mając żadnych potwierdzonych na to dowodów. Są to jedynie domysły, przypuszczenia, podejrzenia. Tyle mam w tym temacie do powiedzenia. Pa, pa.